Cześć moi kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Lukas, a to jest kolejny odcinek z G T A pięć. Tym razem już na nowym G T X-ie dziesięć siedemdziesiąt. Wszystko jest tutaj praktycznie na, e, maksymalnych detalach.
Can I get a signature, sir? For what? Uh, the most important fight of all.
Stary, a w ryj chcesz?
Poverty.
No, another most important fight.
The AIDS.
Chyba nikt mu nigdy w czajnik nie wydupił.
Animal welfare.
Legalization. Here, sign. Shit, where's my pen? Where's my pen?
Co ty nie widzisz, stary?
Legalization of what?
Of things the founding fathers took as a right to consume medicinal plants.
Legalize smoke? You fucking kidding me? We make a shitload of money selling that, all right? The last thing I can handle is legalization.
Ciekawe, czy można go...
Fuck off.
Take a drag.
No, I don't, I don't, I don't smoke it anymore. It interferes with the speed.
Well, it, it's really good.
Ciekawe, czy można mu wyjebać. Tak bez powodu.
I could have.
O nie, i znowu będą jakieś tutaj nam, kurde.
Yeah. It's a real mellow contemplative high that comes from you.
No nie, no znowu będziemy jakieś gówno goniło, tak? Ja mam wrażenie, że już kiedyś tą misję przechodziłem, a czy już kiedyś chyba Michaelem mieliśmy coś takiego podobnego. Gdzie jest ten celownik? Ja pierdzielę, dobra.
I had to make a clown.
Okej, mamy to, mamy to, mamy to.
Okay, I'm ready to calm down now.
No, pok-, pokurwiło go chyba.
Stop laughing at me! How many clowns can you fit in the van?
Ale zabawa. Ja pierdzielę. Lepiej, lepiej niż w cyrku, naprawdę.
This is a joke with no punchline.
Skąd wy się bierzecie?
I finally flip. This is it.
Wow! Elegancko. Dobra, kolejna, kolejna partia przydupasów.
You think I'm scared of me?
Czy mogę, czy można sobie po prostu tak wziąć i sobie, sobie tak stąd uciec? Chyba nie można. Trevor, rozwal ich. Trevor z życiem. Aha, wróć do bitwy. Okej, dobra. Czyli jednak musimy się bawić tego magicznego paintballa. Oh yeah, zabij klaunów. What the fuck? Można przeładować? Oh yeah, można. Szybciutkie przeładowanie. Oh yes, yes, relate. Przyjechali kolejni na imprezkę.
I expected so much more from my psychosis.
Skąd wy się bierzecie?
Ja pierdzielę, z jakiego wy cyrku jesteście?
Creepy hallucination!
Ej, oni zaraz mnie tu roz... No nie wierzę, zaraz mnie klauny rozwalą.
This is the best, worst trip ever. Is this one of those hidden camera shows?
No rozwal się samochodzik, ej! Oh yeah, dobra, udało się. Oż ty jebut.
I do have problems, but this is seriously fucked up.
No czemu? What the fuck? Dobra, udało się. Czyżby wszystko? Chyba nie. Jest kolejna ekipa. No co za pojebani pojebańce, no.
So funny, don't you? It's the one that tipped me over the edge.
Najgorsze jest to, że mi tu zaczyna powoli życia brakować. No tu jest kolejna ekipa. Raz, dwa, trzy, no będzie, be-, będzie tam z piętnastu.
I hate clowns!
Wujek Trevor was rozkurwi wszystkich.
What the hell did I just smoke?
Możecie być tego pewni. No ile ich tam jest?
See? Now that's funny.
Ja pierdzielę. Czy to jest Content Strike? Chyba nie.
Okay, I'm ready to calm down now.
Koniec?
Stop laughing at me!
Skąd oni się biorą? No nie wierzę po prostu. Jest osiemdziesięciu na stu. Co to znaczy? Cokolwiek to znaczy, nie to znaczy. Gdzie jesteś w fajansie? Co za kurwiszony, no nie wierzę, no.
Sex offenders are there?
Wydupiaj mi. Mam jakieś inne bronie? Nie. Mamy, dobra.
I've gone through to the other side!
I'm not scared of you anymore. I'm a big boy now.
No nie wierzę, te klauny mnie zaraz pokonają chyba. O ja pierdzielę, ale tu jebutne to musi być. Kurwa, to oni to muszą mieć jakąś tą mieć, bo to jest niemożliwe. No wiedziałem, no. Kurwa, gincie szmaty. Yeah. Czekaj, kurwa, aż przeładuję. Rozdupć, rozdupcz to auto, Trevor, rozdupcz to.
I'm supposed to be a narcotics specialist.
Dobra, udało się, jest jedno, jeszcze jedno to chyba zostało.
Look at you!
Oh yeah.
You're a joke!
Co za banda debili, no. No rozwal to. Szybciej, szybciej.
Come on! What is this? Two for one now? You think I haven't killed a clown before? What the hell did I just smoke?
Skąd to się bierze ich tego tyle?
Yeah! Who's laughing now?
Wszystko? All?
I spoke too soon. Let's spin.
Ja pierdzielę, ale schis.
Gosh, it's been really interesting talking to you.
Stary, jak ci teraz wypierdzielę w czajnik, to ty nie, po prostu no, nie wstaniesz.
Fuck was that, huh? Horrible!
Think about what I said.
Stary, ja mu teraz wyjebię normalnie, wyjebię mu. Po prostu mu wyjebię. Najlepszy tancerz sześć na sześć, uderzenie wyprzedzające, cokolwiek to było, nie wiem. Dobra.
Two got by that.
Czekaj, bo muszę mu wydupić. No weź mu wyjeb, nie możesz mu wyjebać po prostu.
They rigged the vote. ninety-five point seven percent of people voted in
Stary, przecież ja ci kulkę w łeb zaraz sprzedam, to ty będziesz widział.
favor. I saw the ballots. It's a lie.
Dlaczego?
For the love of God! Are you a cop?
No nie wierzę, nie mogę.
You have to tell me if you're a cop. Democracy can suck my fanny.
Oż ty w dupie. Ale bym mu wykurwił, jakby się dało, ale się nie da niestety. Dobra. Lecimy dalej. W sumie to możemy nawet jechać do, do domu Trevora.
Why, oh, why do you exist?
Dobra, maleńka wypad.
Oh yeah. Dobra, trzeba music off. W sumie można mapę nawet załączyć, bo to trochę trzeba będzie jechać. A czekajcie, wpierw zobaczymy, co to jest jeszcze. K-, kryjówka, tak? Nie, to nie jest kryjówka. Zobaczymy, czekajcie, zobaczymy. To w sumie jest niecały kilometr, więc całkiem niedaleko. Wow, ale to auto zapieprza. Ja cię pieprzę. Oh yeah. What the fuck?
You want to end up in the trunk of this thing?
Dobra, udało się mniej więcej przemknąć przez to wszystko. Teraz tak, czekajcie, gdzie my to jesteśmy? Tu, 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 tu. Co to jest? Co, o co tu chodzi? O! Wszyscy uzbrojeni jakoś tak dziwnie. Ciekawe dlaczego.
None of your business, okay? Hey, it's a slight accent.
Stary, jak ci wydupię w czajnik, to zaraz zobaczysz.
It's not like Canada, huh? What's the big fucking deal? You fucking racist! And before you fucking ask, no, I'm not a motherfucker!
A? Wow. Ekstra będzie. Kurwa, skąd to się tu wzięło? What the fuck? No siedem to ma to dziesięć może dodać, ale trzydzieści skąd?
What kind of joke gangsters are you? You think I give a damn about your little girl's club?
Dobra, nie jest najgorzej. Oż ty kurwa, szmato.
All I ask is for a little respect.
Skąd oni do mnie prują?
No weź to Trevor, szybciej. Ale z życiem. Fuck, nie zdążyłem. Łota do dupy. O, dziesięciu mi zabrakło, fuck. Można jeszcze raz? W sumie można, dobra, spróbujemy raz jeszcze, może się uda. A można bronię tu zmieniać? Nie chyba. W sumie chyba nie można, dobra. Olać ich. Dobra, parę siadło, tylko cztery na razie. A gdzie oni są wszyscy? Chodź tu jeden z drugim. Ile mamy? Sześciu, tak? Nie widzę, gdzie oni są. Stary, koleś mnie pruje, ja go nie widzę, w ogóle go nie widzę. Jest to możliwe? Fuck. Dobra, do trzech razy sztuka. Ale teraz idę na taki, tak, na, na tak zwany YOLO. Albo się uda, albo nie. Albo mnie zabiją.
Gdzie jesteście, fajansy? Dobra, dawaj, dawaj, tu jest kolejny.
Vagos out of business. You think I give a damn about your little girl?
Dobra, mamy czternastu, piętnastu, szesnastu, okej.
Show some fucking tolerance!
Gdzie oni są? No wyjebaj mu. Trevor, szybciej! Z życiem to rób, kurwa. Dobra, mamy, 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 mamy jeszcze sześciu. A jeszcze dwóch, szybko!
You didn't ya?
No! Dobra, udało się, udało się, jest, chyba się udało.
Come on! Smack talk me now, S A!
Dobra, chyba się udało, jest? Oh yeah? Yeah! Rzeźnia Vagos. Vagossi. Wow, w sumie nie było tak ciężko, wam powiem nawet. Tylko trzeba się tego wziąć i przyłożyć, czyli sposób na jolo działa. Sposób na jolo na propsie. Jezu, ile tego tu leży. A podobno nie kopie się leżącego, no. Można jakoś ich obrobić? Jak Trevor zrobi rozpiernicz, to normalnie nie ma babapa. Czekaj, no auto potrzebuję. Jedź, leć, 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 szybko. Jakiś wózek by mi się przydał. Gdzie tu jakiś wózek jest po drodze? Jest takie zadupie, że nawet autów nie ma, no. Dobra, tutaj stoi na tym. Se pożyczymy taksi.
Taxi man!
Nie, nie, nie tak, nie chcę tak. No to, to nie będę płacił jeszcze, no pogięło was czy co? Ty, stary Golf tu jest, jedynka chyba.
No nie no, prawie jak golf. Ale w sumie nie jest taki zły, dobra. Czekajcie, musimy tak, musimy tu. Chociaż w sumie tutaj... Tutaj też jakiś taki niby rozpiernicz wygląda. Zaraz zobaczymy, czekajcie. Tylko muszę to wyłączyć, dobra. Aha, ale fajnie jakby mi się trochę życie odrodziło, bo tak to bez tego to trochę lipa będzie tam. Ale może do tego czasu, może do tego czasu mi się odrodzi do pełna. Puta madre. Puta madre. Były takie małe to, ale dosyć zwinne wam powiem. O nie, no kolejni hipisi. Dobra, chłopcy. Jak je but, to je but.
Nice piece, dog.
Hey, hey, yo, yo, who the fuck is this motherfucker? Hey, what's cracking on me? What you doing around here, man?
Me?
Yeah, you motherfucker.
Chłopcy?
What?
No.
I'm talking to you, motherfucker. Who else you think I'm talking to, homeboy?
I'm getting bored of this.
Oj, wujek Trevor wam pokaże zaraz.
It's not legally fucking if you do not penetrate.
Bez penetracji.
Ah, shit, man. Fucker.
Patrz teraz, stary. Ile? Też trzydzieści, dobra, no okej, spoko. Ten tu żyje, co był? Nie. Nie, nie widzę go, dobra. Chłopcy! Co tam u was? Wow. Wow, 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 ej, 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 hop, panowie, co tak ostro? Fuck, skąd tu się wzięli?
I thought you guys were killers.
W sumie sami tu nawet podchodzą, ale...
Am I supposed to be scared of you? All I see is a bunch of cowards.
Wow! Od tyłu mnie zaszli, fuck! Fuck, szybciej Trevor, no kurde. A, A było tak blisko. Dobra, jeszcze raz, czekajcie, bo mi się to spodobało. A teraz was rozpierdzielę. Orzesz wy w dupę.
No szybciej, o Jezu, tam to przeładowywuje.
Come on, homie. There's only one of me.
Hapcy. Oh yeah, baby. Oh yeah. Oh yeah, baby.
I don't care how many of you there are.
Oh yeah.
When you gonna send out some
Gdzie jest pistolet? What the fuck?
When you gonna send out some real...
Czemu ja broni nie mam?
Any more mother jokes? I wanna hear them.
Kurde, jeszcze siedmiu ułożysz w dupę. Chyba nie da rady.
Look at you girls in matching colors.
Ale mi wypierdzieliło. Szybciej! Nie wierzę, jednego mi zabrakło. Orzesz. Orzesz w banie, no. Dobra, jeszcze raz, czekajcie. Teraz, te, teraz się musi już udać już. No nie ma bata, żeby się teraz nie udało. Raz.
Come here, motherfucker. Again. Go on. Come on, homie.
Trevor tu jest najlepszy. Dobra.
Me. All I see Is a bunch of cowards.
Ale mi wypierdzielił, no. Czekajcie, jeszcze dwóch muszę zabić co najmniej.
I'll kill all you ball of pussies.
Trevor, wytrzymasz, jesteś mie-, jesteś mocny, nie miękki. What? No i elegancko, chyba, chyba się udało.
I thought you guys were killers.
Ktoś jeszcze chętny? Dobra, kolejnych dwóch mamy. O, jest, udało się. Okej, super. Kolejna rzeźnia zaliczona. Ej, ej, ale co to jest? Panowie? Chyba trzeba im...
You make me want a lobotomy.
No, i można? Można.
Well, you don't need it.
Dobra, ten pojedzie z nami. Kij, że nie żyje, ale niech jedzie z nami. Wow, policja nas goni, super, bo jedziemy z trupem. Zarąbiście, nie ma to jak jechać z trupem. Jechaliście kiedyś z trupem? Mam nadzieję, że nie. <laughs> Wariaci, no, gonią nas. Siema, chłopcy, co tam słychać? Jezu, tu, tu się coś skręty popsuły w tym samochodzie, naprawdę.
Now, just because you ain't seen these fools on reality T V, that doesn't mean they don't have talent.
Whoa!
Eee! Ty, nie wierzę w to. Ale je butło. Da się tu wyskoczyć do góry?
Oh yeah, but. Teraz chyba przesadziłem, bo teraz mnie już trzy gonią. Dobra. Ale mamy lepszy samochód, że możemy... Nie wierzę, dałem się zabić. Fuck. Dobra. E, Okej, moi kochani, mamy dwadzieścia osiem minut, więc chyba na tym e, ten odcinek sobie zakończymy. Jeśli wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii G T A. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!